I w Brukseli.
A gdy Iran atakuje Izrael,
W Tel Awiwie dochodzi do ataku terrorystycznego.
Minęła dwudziesta, tu program pierwszy Polskiego Radia.
Pani Basiu, mam pytanie. Zakładam firmę i nie wiem, który V A T wybrać. Same sprzeczne informacje. Poradzi mi pani? Mówiła pani, że wie wszystko. Jak w życiu do czegoś dojść? Otóż my kule podpowiadamy. Dochodzicie do punktu lotto.
Sprzedaże. W Skodzie już teraz możesz poczuć przyjemność z komfortowej jazdy i odkrywać świat nową Skodą. I to z upustem do dziesięciu.
Szczęść Boże, Justyna Zembrzuska. Czas na informacje dnia.
Drugiej trzydzieści. Dziś Międzynarodowy Dzień Muzyki i zanim przejdziemy do słuchania koncertu Piotra Anderszewskiego z festiwalu Montpellier.
Tel Awiwu i Jaffy. Na miejscu pracują służby. Na razie nie ma decyzji o ewakuacji polskiego kontyngentu.
Podają służby ratunkowe. W ataku dwie osoby zostały lekko ranne. Premier Donald z tak zwanymi alkotubkami. Chodzi o wysokoprocentowy alkohol opakowany w saszetki pierwotnie przeznaczone dla musu.
Szybko reaguje na sprzedaż tubek z alkoholem, których opakowania przypominają te z musami dla dzieci. Taka forma.
Eskalacji konfliktu na Bliskim Wschodzie obawia się Francja.
W Paryżu jest korespondent R M F F M Marek Gładysz. Marku, co paryscy komentatorzy mówią o tym irańskim ataku?
Że wkrótce nada specjalne oświadczenie.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel salonu zoologicznego Alfa, dystrybutor karm dla psów i kotów, ulica Bugajska trzydzieści siedem.
Jeśli nagle rośnie zapotrzebowanie, mogą nastąpić problemy z dystrybucją i tak też się stało w zeszłym miesiącu. Były
A tym samym na kapitale ludzkim. Kapitale umano.
Z okazji zbliżającego się roku jubileuszowego
Sprawcy zaczęli strzelać na jednej ze stacji kolei miejskiej. Minister rolnictwa
Miejsca, gdzie będzie urzędował Dariusz Barski jako prokurator krajowy. Jak analizuje profesor Anna Łabno, takie rozwiązanie po raz kolejny zasygnalizowałoby łamanie prawa przez obecną władzę, ale nie rozwiązałoby realnych problemów. Wszystkie narzędzia
Procentowej alkoholu w produkcie. Odra w województwie zachodniopomorskim płynie poniżej stanu alarmowego. Tak jest w Bielinku.
Drastycznie pogorszy sytuację w regionie.
Przypomnijmy najważniejszą informację wieczoru.
Iran w odwecie za wkroczenie izraelskiej armii do Libanu, poprzedzone dwoma tygodniami bombardowań, zaatakował Izrael rakietami.
Sagę Medica przy ulicy Dmowskiego trzydzieści osiem.
Sponsorem prognozy pogody jest Belzacka City Park, biuro sprzedaży.
Mówi, że celem ataków jest Hezbollah, a nie naród libański. Tymczasem Iran wystrzelił rakiety na Izrael. Nad Jerozolimą i w Dolinie Jordanu było słychać wybuchy. W kraju uruchomiono system.
Którzy ukończyli osiemnasty rok życia i mieszkają w Rzymie, a więc również młodzież polonijna i studenci. piętnastego października grupa polskich
Nastolatków. Postępowanie jest prowadzone w kierunku zabójstwa. Motywy były prozaiczne, mówi prokurator.
Dorzuciła Zuzanna Górecka jak na razie z kwadratu dla rezerwowych to spotkanie. No oprócz Kyczetto ogląda między innymi Natalia Męż.
Było to w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na zgrupowaniu w Hiszpanii. Po ośmiu kolejkach eliminacji do młodzieżowego Euro Polacy zajmują drugie miejsce w grupie D. Podopieczni Adama Majewskiego zgromadzili dotychczas osiemnaście punktów, czyli o cztery mniej od Niemców. Awans na turniej w Słowacji wywalczą.
Tego ognia woda nie ugasi tego serca.
Twardą skórę, co okazało się być bardzo przydatne <laughs> w mojej dalszej karierze. No tutaj faktycznie zmieniłam kierunek.
Jedenastki minionej kolejki trafił także Patrik Wålemark z Kolejorza. Szwed ustrzelił na Exbud Arenie hat-tricka.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko.
Późno już, zwalam stąd, będzie lepiej, jak zapomnisz mnie.
W Polskim Radiu dwadzieścia cztery.
Iran dokonał odwetu na Izraelu za zabicie.
Największe problemy nie są jednak na boisku, lecz w szatni. Narasta problem z Ousmanem Dembélé. Piłkarz pokłócił się z trenerem Luisem Enrique.
W kantynie kamyczek na polu i strażnik na straży. Lodówka wciąż ziębi. Dłubie, a za co, a za co tak myśli i skubie i tak.
I trzeba, wymienimy stłuczoną szybkę na nową. Więcej w sklepach Media Expert i na media expert kropka p l.
Bo w Media Expert taniej masz.
A oczekiwania są ogromne, bo ci, którym woda odebrała dorobek życia, nie oczekują politycznych.
Już za dwadzieścia parę minut zapraszamy Państwa na naszą antenę. Dziś pytamy bardzo filozoficznie, a może niekoniecznie, słuchaczy i słuchaczki Radia Tok F M.
Myślę już, co przyniesie dzień. Od kiedy jesteś obok, czas nie liczy się.
Mocno nagle klapna. Stąd też to, to, to uderzenie, które no jest jednak.
Obu świadczeń wzrasta do tysiąca dziewięciuset złotych. Trzecie świadczenie, Aktywnie w domu, kierowane jest do rodziców, którzy po urlopie macierzyńskim pracy tylko zostają w domu, by osobiście sprawować opiekę nad dzieckiem. W tym przypadku wysokość wsparcia jest
Iranu, czyli w Hezbollah i Hamas, likwidując ich liderów, no ich możliwości przede wszystkim.
Stan morza trzy, na wschodzie później dwa. Temperatura powietrza około dwunastu stopni, widzialność dobra do umiarkowanej, miejscami deszcz. Zatoka Pomorska, wiatr z kierunków wschodnich cztery do sześciu, na północy.
Wywodzi się ze średniowiecza, w ówczesnej mentalności świat stworzony traktowano jako księgę Panu Bogu.